Cześć, tu Mateusz, animator z pasją i zapraszam Cię na kolejny filmik, gdzie będę mówił o dniu pluszowego misia, a dokładnie przygotowałem kilka zabaw, zarówno dla grupy, jak i takich zabaw do domu. Nie przedłużam, zaczynajmy. Zaczynamy, te zabawy były publikowane na Instagramie, więc jeżeli tam Cię jeszcze nie ma, to oczywiście też tam zapraszam. A więc zabawa pierwsza to będzie, można powiedzieć, taka zabawa z bieganiem. Aha, co nam będzie potrzebne? Będzie nam na pewno potrzebny kolorowe kartki, żółta, czerwona i zielona. Ja takie wybrałem. Będą nam też potrzebne oczywiście jakieś maskotki, misie czy poduchy, tak jak mówiłem. No i muzyka jakaś w tle, żeby sobie lecieć. Czas na zabawę pierwszą. Dzieci biegają po sali, trzymają swoje misie w rękach. No i mamy kilka takich, można powiedzieć, sygnałów, które mówimy dzieciom. Może muzyka wtedy cały czas grać. No i w trakcie tym mówienia dzieci muszą wykonać daną czynność. A więc zaczynamy od przytul mnie. Więc dzieci przytulają misia. Później na przykład jupi, podrzucają misia do góry. <laughs> Jak mówimy hop, wtedy podskakują razem z misiem. No i ostatnie jest, ja powiedziałem, że zima. No i wtedy jak jest zima, to dzieci sobie siadają i nakrywają jakby misia, czyli tak na siedząco, jakby chronią się przed śniegiem, <laughs> można tak powiedzieć. Ok, czas na zabawę numer 2, również tutaj ją pokazujemy, a więc dzieci zostawiają misie w swoim miejscu, biegają sobie po pomieszczeniu. No i kiedy mówimy czas na sen, dzieci szybko dobiegają do misiu, kładą się obok nich i zasypiają. I jest drugi dzień i wtedy możemy mówić, że wstajemy, czyli nastał ranek, o, na przykład takie hasło nastał ranek, no i dzieci wtedy biorą misie i znów biegają. A więc dwie zabawy za nami, czas na trzecią. Tym razem wykorzystamy nasze kolorowe kartki. No to będzie czas na śniadanie, czyli czerwona kartka to będzie jabłka, zielona kartka to będą jakieś liście sałaty, <laughs> liście zielone i żółta kartka to będzie miodek dla misia. I bierzemy tych kartek, albo dajemy więcej, albo po prostu tyle, żeby dzieci po prostu się mieściły na nich. Rozkładamy je po pomieszczeniu, biegamy z tymi misiami, biegamy, biegamy, biegamy i kiedy mówimy uwaga, czas na jabłka, czyli czas na śniadanie, czas na jabłka, dzieci biegną szybko tam, gdzie widzą czerwoną kartkę, stają na nim dwoma nogami i ruszamy dalej. Czas na sałatę albo czas na liście zielone, dzieci biegną na zieloną kartkę, no i oczywiście jak czas na miodek, nasze pluszaki biegną na żółte kartki, stają i możemy bawić się dalej. Ok, i czas na kolejną zabawę, kiedy biegamy wokół rozłożone dalej zielone kartki, te żółte i czerwone. Jesteśmy w lesie, mówimy, misie się zmęczyły lub czas na odpoczynek.
I wtedy wszystkie misie, czyli wszystkie nasze dzieci, które trzymają pluszaki, biegną i siadają sobie w siadzie skrzyżnym na zielonej kartce. Czyli będzie taki odpoczynek na liściach. Ok, no i czas na ostatnią taką zabawę, którą można wykorzystać właśnie w grupie dzieci. To układamy z tych kartek taki tor. To są, można powiedzieć, o, strumyczek. Jesteśmy na strumyczku i wtedy układamy te kartki, to będą nasze kamienie i teraz dzieci muszą jakby przechodzić między tymi kamieniami, przechodząc tor przeszkód. Najlepiej jakby to przechodziły jeden za drugim lub bawiły się podobnie, albo może nie, albo może też stawały na kartki, że chodzą po kamieniach przez strumyczek. To już od Was zależy. No i co? Tak więc mamy kilka zabaw biegowych i teraz zobaczcie, co robiliśmy wspólnie z moją córeczką Różą, bo jeszcze parę zabaw do tego filmu dorzucę. A jeżeli się to spodobało, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. No i zapraszam na inne filmy, gdzie też podaję właśnie pomysły na zabawy z grupą dzieci. Ok, a więc na początku wybraliśmy pluszaki, którymi się dzisiaj będziemy bawić. Tym razem bierzemy naszą kocią rodzinę. Do tego przygotowaliśmy serduszka, które nam będą potrzebne. To jest zabawa na, można powiedzieć, Dzień Misia. Wycięliśmy też, wydrukowaliśmy sobie, wycięliśmy jakby postacie ulubione Róży ze bajek. Obkleiliśmy serduszka, ale oczywiście można je namalować. Zresztą za chwilę coś będziemy próbować z nimi jeszcze zrobić. Zobaczcie, jak to wyglądało. Odwrotnie nożyczki. I nasz piękny bałaganik. Ok? I do każdego kotka musimy przyporządkować kotki i pieski. I do każdego kotka i pieska musimy przyporządkować serduszko. Dobra, to zaczynamy. Ten różowy do kogo przyporządkowujemy? Do którego? Fioletowy.
Serwisowy do Kiri.
<coughs> Fioletowy do Kiri, to proszę. Połóż jej tu. Żółty?
To
Może do Sky.
nie. To jest to jest dla niej.
Dobra, czyli to jest dla migotki. Dawaj.
Nie tak.
Już ci...
To już nam się pomyliło.
Nie, nie, to jest dla niej.
Dobra. Czyli to jest dla migotki.
Dobrze.
Zielony jest dla zielonki.
To jest dla niej.
Dobra. Czarny jest dla czarnulki. Co ty na to? Czarny na czarnulki.
Nie, to jest dla niej.
Dobra. Białe jest dla mruczusia. Ok?
Dobrze, dobrze.
I jeszcze mamy dwa. Sky i to.
To jest dla niej.
Sky i to. Czyli Sky będzie to. Patrz, jaki manny. Ok?
Dobrze.
Dobra. I teraz tak. Weź wszystkie serca ze sobą.
Dobrze, musimy pochować pluszaki, stary.
Dobra. Nie, chodź tu, Róża. Okej. Okej, a więc zabawa będzie polega na tym, Róża, że te piękne serduszka za chwilę weźmiemy ze sobą, a pluszaki gdzieś tutaj poukładamy w pokoju i później przybiegniemy z serduszkami i będziemy musieli przyporządkować serduszka do pluszaków.
Tatuś, ale ja już schowałam Kiri.
Dobra, no to trzeba pamiętać, które jest jej serduszko. Żółte, tak? Nie, tak.
Nie, to jest Kiri.
Dobra, a fioletowe jest Sky. Dobra. Mamy tutaj zielonkę, tu mamy mruczusia, tu mamy Kiri, tu mamy czarnulkę.
Nie, to jest nowa. Lutuś jest ten, Lutuś jest ten.
A, i tu jest Kiri. Rozpoczęliśmy szukanie.
O, znalazłam!
Kiri znaleziona i dajemy jej serduszko, już na pewno jest szczęśliwa.
Dziękuję ci, bo ty masz.
Dobra, teraz szybko, szukamy kolejnego serduszka. Dla Sky. Tu jest pomarańczowy.
O, wybrałam ją!
O, jest migotka. To migotka była które?
Migotka, proszę bardzo, mrotka.
To dla migotki. Dobra, kolejne. Pomarańczowe było dla Sky. Szukaj Sky. Ja wiem, gdzie jest Sky.
Nie, migotka była.
Tutaj!
Nie, przecież dla migotki było tu.
Aha, a dla Sky było które? No to dawaj, tam jest, zobacz.
Proszę.
Piękny, dobra. Kogo teraz szukasz? Mruczusia? A, jest czarnulka. No to dla czarnulki było to czarne serce. No już na pewno nie są smutne, bo mają serduszka przy sobie, nie? Prawda, równa? Fioletowe, pamiętam, było dla... A nie było fioletowe dla Sky? A białe dla Mruczusia?
Zmieniliśmy, ale dobrze, zamienimy się, bo to tata, albo to
Dobra, to Sky jest dla niego, proszę. To jest dla tego... <gasps> Róża, Róża! Patrz jeszcze.
chcesz się zamienić?
Dobra, możemy.
Bo
Patrz tam, kto tam jest jeszcze, zobacz tam. Zielonka!
a gdzie Lutuś?
No. Najpierw daj zielonkę.
Tatuś?
Zielonkę. Dawaj.
O, o!
Yeah! Zielonka jest. No to już mamy wszystkie. Jeszcze tylko mruczek został tam. Super! I udało nam się całą zabawę przeprowadzić.